Dzień dobry. Dziś kolejna prezentacja papierów ryżowych. Lubię takie filmy robić, bo panie wtedy więcej zamawiają. Jakby. No to przechodzimy do prezentacji. Proszę bardzo. Piękne konie. A ta prezentacja może się odbyć przez to, że po prostu są zamówienia. Jest kilka zamówień od pań zamawiających. No i ja korzystam z okazji i pokazuję to, co zamawiają klientki. Nie to, co ja wydrukuję i myślę, że to jest dobrze się sprzedające. Nie, to po prostu są wzory, które panie właśnie zamawiają. Rzeczy z zamówień. Kiciuś, tu jak misia, nie? Taka była inspiracja. I niebieskie różyczki. I takie różyczki. I jedziemy dalej. Kolejne papiery, proszę bardzo. Pięknie widoczki. Nie wiem, czy mazurskie, czy warmińskie, czy po prostu tutaj z Nadzegrza. Jak się nazywają te konie ze skrzydłami? Pegazy? Pegazy. O. A Pegaz to mi się kojarzy z tą, z maską gazową, nie? No właśnie. O, piękne. Już letnie podróże. Bo i tutaj o, i latarnie morskie, i Amsterdam, I ależ to piękne. Powiem szczerze, że ja niektórych tych papierów to nie widziałem. <laughs> Nie wiem, jak do tego doszło, ale odkrywam, że one są coraz piękniejsze, tak? No, szanowne panie. One są po prostu coraz fajniejsze, coraz ładniejsze, coraz piękniejsze. Tu jakieś takie norwesko-szwedzkie widoczki. Norweskie bardziej, nie? Bo tu i góry, i ten, tak, w Szwecji nie ma takiej góry. I tutaj kamieniczki amsterdamskie. I kolejne, proszę uprzejmie, dzieciaczki. Cherubinki właściwie. I cherubinki. I cherubiniątka. Tutaj aniołki. Te fajnie wyszły. Takie są retrowe, rustykalne. O, a tu do kompletu, proszę bardzo, te większe, czyli na bombkę dwunastkę. I tu mniejsze na bombkę dziesiątkę. I kolejne piękne, proszę bardzo. Pierniczkowe anioły. Lustrzane baletnice. To takie urocze lawendowe. Większe i mniejsze. I jeszcze jedne lawendy. I piękne, świąteczne aniołko dzieciaczki. I kolejne, proszę bardzo, Jorki, Bieszczady, koty przepiękne. Widoki na pniach, na tych plasterkach drewnianych. Kwiaty na plasterkach drewnianych.
Motory. Tu jeszcze motory w takim jeżdżącym anturażu. I takie kwiaty. I takie drobiazgi na A6. Bukiet, bukiet i bukiet. I kolejna porcja. Tym razem rozmiar A6. Tak, może troszkę bliżej zrobimy. Będzie lepiej widać. Pięknie. Idziemy dalej. Piękne panie z kotem. Jelonki. Widoczki zimowe piękne. Te takie w drzewach? W dziupli? Bałwanki w dziupli? No proszę bardzo. Te fajne. Takie rustykalne, stare, bardzo fajnie wyglądają. Pięknie się będą na bombkach prezentowały. Wesołe Mikołaje. Kolejne wesołe Mikołaje. Widoczki. Piękne. Super. Skrzaty niebieskie. Dziewczynka z ptaszkami. Z tymi. A nie, to... A nie, różne są. Myślałem, że kardynałki tylko, ale widzę różne. I taka dziecięca z bałwankiem.
Jedziemy dalej. Tutaj troszeczkę inne. Proszę bardzo. Takie i takie. Takie komunijne. Tutaj też różne takie elementy komunijne. Idziemy dalej. No i to tyle papierów. Zapraszam na stronę serwetki-cudaniewiddy.pl. Tam kategoria papierów jest i A4 i mniejsze. Także jeżeli macie Państwo jakieś pomysły na papiery, to też dajcie znaka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.